Dobrze wam idzie. Albo bokiem, albo na środek. No, pięknie.
Już będę patrzył, jak to wychodzi.
Jest ciężki, jest ciężki teren, słuchajcie, bardzo stromo. W ogóle mamy trudne warunki, ale zobaczcie, wszyscy dają radę. Tam mamy tam jednego przewodnika. Mamy jednego przewodnika. Miłosz tutaj już wszedł jako pierwszy. Podjął się tej próby sam. Przeszedł ten kawałek stromy, więc jest dobrze. Cała grupa sobie poradziła i znowu wychodzimy troszeczkę na płaskie. I zaraz będziemy znowu mieć stromo, słuchajcie, ale Miłosz jako ochotnik pójdzie pierwszy, prawda Miłosz? <laughs> On się niczego nie boi. Tam grupa idzie, piją zdrowy pit. Gosia kupiła sobie w Lewiatanie Happy Colę jakąś. Pani, pani jej powiedziała, pani jej powiedziała, że to zdrowe, więc wzięła.
Grappa polecam. Black.
Jaka A S A.
E,
Dam ci na to słowo, możemy dziś ułożyć świat na nowo, na lepsze dni, póki płonie w nas nadziei ogień. Dam ci na to słowo, że warto żyć. Powiedz tak i podziel się tym szczęściem. Cały świat naszym domem jest.
Łąka, uwaga. Nie ma naszego czwartego kompana, bo jest hot cztery tutaj. Cztery. Mamy tylko trzy motki, bo nie ma czwartego członka. Czwarty członek się rozchorował. Maja nasza została. Maju, pozdrawiamy cię.
pozdrawiamy Maję. Tak.
Akromajak można wbijać na Insta.
Tak. Majerka. Majerka, Majerka, Majerka chodzi w domu po górach.
Majerka. Majerka sprinterka.
Tak.
Tak. Pozdrawiamy Maję. Góra. Pan Góra. Maja, lecz się.
<laughs> Ale pamiętaj, pozytywnie ona to powiedziała, żebyś się leczyła, a nie, że Maja lecz się.
Żebyś wyzdrowiała na szybko. Gdzieś pani.
A to powiedziała właśnie.
Komplement.
Tak.
Bo powiedziała to tak w taki trochę sposób, nie? Zobaczcie, słuchajcie, teraz mamy przewodnika Sonię. Sonia poszła, e, pocisła do przodu.
Bo nie ma
Idzie jako pierwsza, pocisnęła. Znowu mnie tutaj trolują. <laughs> Ja tutaj nagrywam na Insta, a tutaj mnie trolują. Masakra jakaś, nie? Miłosz.
No.
Ale najważniejsze, słuchajcie, że można nagrywać i się widzieć.
Może pan pokazać dom. Dom można pokazać.
Bo pan, bo pan się nagrywał tylnią, pan,
O, widzi pan dom.
Dom mamy, dom mamy na szlaku.
pan się nagrywał tylnią kamerką, bo pan nie wiedział, że jest coś takiego jak selfie. Pan pod, pod słońce pan sobie, o!
O, teraz nas widać.
Teraz nas widać! Teraz. Bo tam jest słońce, to to...
No, słuchajcie, Nas nie było widać cały czas. Przez półtorej minuty nas nie było widać w ogóle.
To pan pod słońce nagrywa. Tam jest jeszcze Kuba i pani nasza druga.
E, dziewczyny powiedziały, dziewczyny powiedziały, że e, ja się wychowuję
Pan teraz pan musi w tą stronę. Pod, pan żyje pod kamieniem.
pod kamieniem.
Tyle.
To jest jakaś tragedia, słuchajcie.
Żegnam.
Ja nie żyję pod kamieniem, ale na pewno dałbym radę pod tym kamieniem.
Tak.
Tak.
Chodź Kuba, dasz Chce pan pożyczyć te patyki? I salamandra tam.
Zobaczcie, słuchajcie, znaleźliśmy salamandrę, ale jak zwykle pan Zbyszek za późno nagrywał, ale widać ogonek tutaj ładny, bo ona już zasnęła nam tutaj ładnie, pięknie, bo jest akurat,
Tak. Pizdoliła pod kamień.
bo, bo akurat jest pora e, drzemki dla niej.
Zasłania pan, zasłania pan sobą. O, teraz widać. Ta żółta, oj, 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 oj. Żółta kropka, schowa.
Schowała się. Ona nas...
Nie, tylko koniec ogonka widać.
Ju.
Joj. Biedne bobo.
Okej, jesteśmy, słuchajcie, słuchajcie, jesteśmy na czuplu. E, daliśmy radę troszeczkę. E, tutaj e, dziew, dziewczyny ogarnęły flagę.
Czemu pan znowu tak nagrywa?
Hot cztery.
Pa, nie widać, nie widać. Wbiłyśmy naszą flagę. Proszę, nagrywaj to Maja, Maja jest ważniejsza niż pana pani. Y, Maju, witam cię. Wbiłyśmy flagę!
Nie trać mnie, idziemy przez
Flagę działa,
Masakra.
polarną noc.
żyje.
Dobra, dziewczyny, idziemy.
Nie, a zdjęcie!
Twoją dłoń przez skroń, twoją skroń, słońce nie wschodzi. Jesteś moją gwiazdą, płoń.
Miłosz, pomachaj tutaj, jak układasz. Zobaczcie, słuchajcie, Miłosz to wszystko poukładał tutaj od rana z dziewczynami.
Musimy chcieć, słońce nie chce wschodzić, ty nie trać mnie.
<laughs> E, kamyczki sobie, słuchajcie, poukładali tutaj na czuplu.
Proszę pani, flagę wbiliśmy.
Krok w krok, biodro w biodro. Nie jest nam chłodno w tej ziom, to jemu jest gorąco przy nas.
Wbiłyśmy naszą flagę. Proszę pani, a podbiła sobie pani pieczątkę?
Uwierz, wytrzymaj, umiesz zatrzymać rezygnację i zrezygnować z niej zamiast rezygnować z nas. Nie trać mnie, nawet jeśli chcesz końca i masz rację. Nie trać mnie, jestem twoim marzeniem, nie trać jej nadziei na nasze spełnienie, nie trać mnie. Nie trać mnie. Nie trać mnie, jestem twoim marzeniem, nie trać jej nadziei na nasze spełnienie, nie trać mnie. Nie trać mnie.
Wyglądasz tak pięknie, pięknie. Pozwól mi zabrać cię stąd gdzieś, gdzie nikt nam nie przerwie. Pozwól mi być, proszę, pozwól mi żyć, proszę, pozwól mi.